Pewna pani kupiła sobie dużą szafę. Radość jednak wnet przeszła w irytację, gdyż za każdym razem po przejechaniu tramwaju obok bloku otwierały się drzwi owej szafy. Zadzwoniła więc po speca. Gdy ten oglądał szafę, akurat przejechał na dole tramwaj. Drzwi natychmiast się otworzyły. Spec pomyślał chwilkę i mówi. Wie pani co? Coś puszcza od środka. Ja wejdę do szafy, pani mnie zamknie i jak przejedzie tramwaj, zobaczę, w czym rzecz. Tak więc zrobił. Wszedł do szafy. Kobieta go zamknęła i wyszła, a ten w środku czeka i nadsłuchuje. Minęło parę dobrych minut, gdy nagle spec słyszy kroki w kierunku szafy. Drzwi się otwierają i widzi jakiegoś faceta chcącego zawiesić płaszcz, który na widok mężczyzny w szafie staje jak wryty. O kurka, myśli spec, to pewnie mąż tej kobiety. Kobieta krzyczy, że to nieporozumienie, a pan w szafie to spec, który przyszedł naprawić szafę. Spec od szaf zrezygnowanym głosem mówi do męża kobiety. Dobra, to mi pan od razu bo nie uwierzy pan, że czekam tu w szafie na tramwaj. Zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek, a nie ominie cię porcja dobrego humoru.